Dzień dobry, to jest Dracon94, witam w kolejnym odcinku Danganronpa 2. Chciałem na jednym wdechu, a wolałem nie kombinować, więc mówiłem to na szybko, także z tej strony Dracon...
Mówi Marshall.
Także tym razem spróbuję to powtórzyć tak, żeby to było wyraźniejsze. Z tej strony Dracon94, witamy w kolejnym odcinku Zagraj... Kurwa! Zrobiłem to na wdechu. Zrobiłem wdech, sorry, dobra. Dzień dobry! Z tej strony Dracon, z tej strony Marshall.
Dzień dobry.
Robimy investigation. Ja pierdolę!
No, które z tego... No, smuteczek, że Ibuki zginęło.
No nawet, a ja ją chciałem bondować. Ją nawet też.
No, wyobraź sobie, że ja też dobrze mi zaczęło iść i nagle jeb, nie ma jej.
Mhm. No ja nawet na nią trochę, na nią też w sobie myślałem, bo mogłoby być śmiesznie, no ale... No dobra, jest jeszcze Chiaki, dam radę jakoś. Dobra, to czego zaczynamy? Mm. No dobra, od sceny. Klasyka. O. No dobra, niech ci będzie, zaczniemy od Ibuki.
Ruchaj póki ciepłe.
To jest niesamowite, że śmieszą nas takie rzeczy, które tak normalnie nie powinny być śmieszne, bo tak na dobrą sprawę, gdyby to się stało w rzeczywistości, to by ni cholery nie było śmieszne. No, ludzie zginęli, przepraszam bardzo, ludzie zginęli przecież. Znaczy rozumiem, że jesteśmy w tej chwili na takim etapie, że jesteśmy w takim kraju, w sensie może na świecie to może nie jest taka wesoła sytuacja, ale mieszkamy w tej chwili w Europie, w kraju, który od 70 lat chyba nie miał żadnych wojen, komunizm to tam komunizm.
Właśnie...
No dobra, to w sumie też, ale od dłuższego czasu, no zimna wojna, okej, to zimna wojna w takim razie, czyli od 89 praktycznie nie dzieje się tutaj nic jakiegoś tak zbyt szalonego, stan wojenny nie, protesty nie i tak dalej.
Znaczy, a zimna wojna to chuj?
Jesteśmy w tej chwili nawet takim pokoleniem w sumie, które w ogóle nic z tego nie pamięta, bo się nawet wtedy nie urodziło i nas śmieszą takie rzeczy, bo dla nas to jest w ogóle abstrakcja i w ogóle nie wiem, co ja chcę w tym momencie powiedzieć, ale dyskutuję, bo muszę jakoś zająć czas antenowy, a poza tym no to jest smutne, no kurde, no my tu sobie jaja robimy, my w ogóle to robimy na śmiesznie, chociaż mam wrażenie, że w Japonii też się jakoś dziwnie podchodzi do takich rzeczy, aczkolwiek nie no, w sumie jak są chociaż w sumie jak jakaś postać umiera, no to to jest jednak poważne, także nawet u nich to jakoś tam wygląda.
Drakonie, a
Oni chyba pamiętają drugą wojnę światową. Przepraszam, to u nich zrzucili Nagasaki, to jest to wspominać. My nie mamy czego wspominać, kurde, ten sam okres przecież, Powstanie Warszawskie, to była też tragedia, a my co? Śmiejemy się z
Ach, chcesz, żebym wydłużył to jeszcze bardziej?
Jedziesz.
Drakonie, powiedz mi, jak to jest nagrywać Danganronpę? Dobrze?
Nie, bo się nie przygotowałem.
Kurde, ale zauważyłem coś dziwnego odnośnie Ibuki, bo zwróć uwagę na to, że Ibuki stosowała ten czarny manicure, nie? Że miała pomalowane paznokcie u rąk na czarno.
No i ma.
A teraz jak spojrzysz trochę niżej, to pedicure też ma zrobiony, ale to jest trochę moim zdaniem bez sensu, jeżeli ona chyba cały czas chodziła w tych butach.
No u nóg też ma.
Pozwól, że ci wyjaśnię.
Nie wiem.
Ibuki. Koniec wyjaśnień.
A, dobra.
Dalej. Znaczy nie żyje, bo nie żyje, ale to jest akurat to śmieszne. Dobra, ciało Ibuki leży na tym, na scenie, nosi na sobie ten kitel szpitalny, no, który miała ze sobą, jak była chora. Jak ja sobie przypomnę w ogóle tę scenę, jak ona się kuźwa pojawiła w tym szpitalu.
7 days.
No dawno takiej jazdy nie miałem w sumie. Dawno czegoś tak... Nie, to było dobre akurat. Można robić dobre jumpscary, a się nawet nic nie dzieje.
No.
A nie wiem, czy to był tam jumpscare. Dobra, dalej. E? Czyli co jest na stopach i w sensie na klapkach?
Pedicure. Znaczy się...
Ja właśnie o tym mówię. Dobra. Nie no, nie zauważyłem tego, jak wisiało, ale na podeszwach, na ten... Na podeszwach jest brud, jest ten, coś jest zabrudzone. Czemu to jest napisane, że stopy? Czy Anglicy mają jakieś słowo na kapcie?
Nie wiem. No pewnie mają. Slippers.
Kapeć. Dobra, czekaj. Ale ja nie chcę na łotewski!
Może...
Slipper. No, czyli mają.
No mówię. Ale możliwe, że po prostu kwestie były tłumaczone z japońskiego, a może być problem z przekładem właśnie. Albo to błąd twórców.
Dobra. Chociaż Google Translate to jest chyba nie jest najlepszy do tego, ale... Slipa. <laughs> Mało, mało to kurde. Chociaż oni jako tako chyba nie korzystają z kapci w sumie, także to mogą nie mieć. No bo w Japonii jednak po domu się chyba chodzi po prostu na boso. W sensie zdejmuje się buty i tyle.
Znaczy nie no, w kapciach się tam chodzi normalnie.
Tak?
No.
Miałem wrażenie, że jeszcze tak, że się za bardzo nie... Chociaż zauważyłem, że Japonia bardzo się zaeuropeizowała na przykład. No teraz na przykład, jak są te stoliki, w sumie to fajne jest, to nie, że się klęczy na przystoliku i to się je. No teraz to teraz już bardziej wyposażenie domowe są takie normalne, jak u nas. Stoły, krzesła.
To jest, znaczy myślę, że to jest bardziej kwestia postępu, po prostu postępu jakiegoś.
Ja wiem, czy to jest taki postęp, ja wiem, czy to jest jakiś taki postęp, no...
Albo...
A co to wadzi się gdzieś na poduszkach czy czymś, no oni tak się przyzwyczaili, no. No ale teraz wyskoczyli, teraz mają krzesła, stoły jak u nas, no nie wiem, czy to ma jakieś coś.
No cóż.
Dobra, już się nie czepiam jej stóp. Kapci.
Stópek.
Syripa. Syripa.
Dobra, i co z tym brudem?
To jest krew, nie?
No.
No nie było przecież żadnych innych obrażeń na Ibuki, na ciele Ibuki, to jeśli w takim wypadku to ta krew musi być należeć do kogoś innego. Szczególnie, że przecież zmarła przez uduszenie, nie?
No.
No dobra, krew na kapciach... Krew na kapciach została dodana do pocisków prawdy.
Damn right.
Ej, Hajime, mogę się zająć chwilkę?
W sumie ostatnimi czasy zacząłem go bardziej lubić.
Ciekawe czemu. Już z pewnością odkryłeś te ciało przed nami, prawda?
Bo poszli w rozwój postaci i to całkiem nieźle. No ta, wcześniej nie wiedziałem, że to Ibuki, bo tata, no.
Bo miała na sobie na łbie torbę.
Ale po włosach... No. Znaczy, ale po włosach poznałem, to było proste akurat.
No ja też właśnie po włosach za pierwszym razem poznałem, że to ona.
Ale od razu wiedziałem, że jest martwa, jak tylko bo widziałem, że wisi. No widać po prostu, no przepraszam.
Znaczy ja bardziej zauważyłem, że to jest bardziej kobieta, a kwestia z tego typu, że Akane nie mogła to być, bo się coś w jednym miejscu nie zgadza. Odcień skóry się nie zgadza.
No i w kitlu, no i w tym kitlu jest, co nie? Dobra, dalej.
Akane też była w kitlu.
No tak, ale no właśnie dla cholery nie pasuje z sylwetki.
Co oznacza, że Ibuki musiała umrzeć przed Hiyoko, zanim Hiyoko została tu związana.
No tak.
To jest pomocne. Nie ma czasu na śmierć nie ma określonego czasu śmierci w raporcie niedźwiedzia tym razem. Więc nie mamy pewności, że mogła umrzeć kto umarł pierwszy.
A to jest sens. No to fakt, no nie ma żadnej czasu, nie ma czasu śmierci napisane w raporcie niedźwiedzia tym razem, no ale... Ale chyba można ustalić, że Ibuki umarła, bo że była umarła w ten. Kiedy Ibuki była martwa, bo kuźwa to widziałem. Ten wideo Ibuki się wspinała na drabinę i... No sama, a potem... Czekaj, chwila. Jeśli Ibuki się wspinała i zaraz potem zmarła, to znaczy popełniła samobójstwo. No właśnie, to jest trochę ciekawe. Nie no, to nie ma opcji. Nawet jeśli popełniła samobójstwo, to nie wyjaśnia śmierci Hiyoko. A dwie śmierci, dwie ofiary prawie że w tym samym czasie, to nie mamy opcji, żeby to był przypadek. No to zerknijmy do Hiyoko. Trochę tak ciulowo, z technicznego punktu widzenia, tak trochę ciulowo postawili Chiaki w tym momencie, wiesz, bo tak trochę... No dobra, ciało Hiyoko jest zawieszone na tym, no na A tu krew jest, kurde, nie zauważyłem.
No cóż.
<laughs>
No, miała poderżnięte gardło.
No nie przyjrzałem się, że to krew jest. Nie, dobra, jest zawieszona, przywieszona do filara z boku sceny. Przywieszona została jakąś taśmą, trochę jej było, musiało być. Nie, żeby została zmuszona, żeby ten stanąć, a pionowo, dobra. Kurwa, kto to zrobił? Zgnieść ciało Monokumy została po prostu poderżnęli jej gardło. Jej ten, no. Jeśli chodzi o szyję, wygląda na to, że przestała krwawić i to możliwe, że to z powodu tej taśmy kryjącej właśnie. A czemu kimono Hiyoko tak wygląda? Jest całe rozmemłane, w sensie takie zaczochrane. No i mam, no i w sensie, że ma ten, że ten pas ma, że to obi ma dziwnie założone. Zabójca też to zrobił? A kiedy killer zabił Hiyoko? Jak pierwszy raz zobaczyłem ciało Ibuki, to nie widziałem tam Hiyoko. Czyli w takim wypadku Hiyoko została zabita w tym czasie, kiedy znalazłem wszystkich. No to się troszeczkę nie zgadza, bo jeśli chociaż... Nie, no w sumie nie wiem.
No, jest tu pewna niezgodność. Na pewno te kimono jest dziwne.
Czy to by mi trochę nie pasowało z racji tego, że no... Że przestało krwawić, ale no w takim wypadku to jest jeszcze ta taśma, no dobra, niech będzie. No to musiało się dziać w czasie, kiedy... Chyba że ktoś ją to ściągnął potem po prostu. Kiedy byłem... No kiedyś próbowałem ściągnąć wszystkich tutaj, zanim przyszedłem. Ale to było ledwie 10 minut. Jest opcja... Nie no, w 10 minut to by trochę nie pasowało, nie? Czy jest opcja, żeby killer zabił Hiyoko i przywiązał ją tutaj przez 10 minut? No myślę, że tak, ale... Nawet jeśli tak, to miał dosyć, no, małe okienko do tego, żeby to zrobić. No i zwiać! Nie?
No.
Czyli to by musiał być ktoś, kto nie miał alibi przez te 10 minut, co nie?
Hey!
Nie!
A, Hajime, masz może minutkę?
Nie spieprzaj.
Now, now.
Nie życzę sobie,
Nie chcę ci stawać na drodze.
żeby stać się nad... A nie chcę się, ale jest coś, w czym muszę naprawdę ci pomóc.
On musi mi pomóc.
W czym muszę ci pomóc.
Jemu mamy pomóc. Pomóc?
Actually...
A, dobra. Jeżeli przyjrzysz się bliżej, jest jakiś nienaturalny kształt, jakieś nienaturalne wybrzuszenie wewnątrz kimono Hiyoko.
Więc myślę, że powinno być tam coś ukryte.
Kyoko by się przydała w tej chwili.
Masz Nagito, nie marudź.
Więc nie o to mi chodzi, ona umie wpychać łapy wszędzie, gdzie popadnie. To mogłaby to wyjąć.
A no tak. Pamiętasz skrawek papieru w dupie.
Nie mów, że chcesz tam wsadzić łapy. Nie mów, że chcesz jej wsadzić łapy w kimono.
He? O to właśnie mi chodzi.
Why?
Cóż, nie będzie to, nie powinno być problemu, jeżeli jest nieżywy.
Byłby problem, gdyby...
Ej,
Klikło mi się.
nie powinno być problem, jeżeli jest nieżywa, ale gdyby, a, to mógłby być problem, gdyby była żywa, ale teraz jest martwa, wiesz?
Ej, to nie jest śmieszne. I co, i myślisz, że trupowi można... No.
Dobra, jeżeli nie chcesz, żebym to robił, po prostu poproszę o to kogoś innego. Ej, Akane!
W sumie to ma sens. No co jest?
Hey.
Cóż, jest coś, co chciałbym, żebyś coś dla mnie zrobiła. Wygląda na to, że coś jest wewnątrz kimono Hiyoko, więc mogłabyś tam wymacać to coś?
What?
Czekaj, nie czaję, ale mam po prostu zajrzeć tam pod kimono, tak?
Thanks.
Dziękuję, Akane. Pomaganie sobie nawzajem jest wspaniałą rzeczą.
Dałbym mu jednego punktu, ale w sumie no, zrehabilitował się, bo coś tam ogarnął. I w sumie dobrze pomyślał, że zawołał dziewczynę, nie?
No.
Mógł na to wcześniej wpaść! No dobra, zerknijmy.
Chiaki stoi bliżej, ale dobra.
No dobra, Akane sięgnęła przy ten, no. Jakoś się przegrzebała przez tę taśmę klejącą, która wiązała Hiyoko i zajrzała pod kimono. Kurde, jest strasznie ciasno związana, ciężko mi to będzie Oj, czekaj.
Yo!
O, jest coś, o to ci chodziło? To klucz?
Perhaps.
Ten klucz wygląda inaczej niż klucze do chatek, więc może to być klucz do jej pokoju w motelu.
Klucz do jej pokoju w motelu?
Jeżeli ten klucz był tak głęboko zakopany w kimono, to że było ciężko go wyjąć. Więc to nietypowe, że zabójca tak jakby utrudnił dostęp do tego dowodu.
Isn't that right?
Ponieważ jeżeli to jest pułapka, mógłby włożyć trochę więcej, mógłby po prostu to...
No, mógłby lepiej schować po prostu ten klucz, żebyśmy się nie zorientowali tak łatwo.
A. No, dokładnie.
Czyli twierdzisz, że Hiyoko miała to przy sobie cały czas chyba. Dobra. Klucz z motelu został dodany do pocisków prawdy.
A, również to nie tak, że dodaję coś albo nie, czy też nie. Ale wygląda na to, że była ciekawa na tem, że byłeś ciekaw stan ciała Hiyoko, prawda, Hajime?
Że byłeś ciekawy, jeśli chodzi o ciało Hiyoko, w sensie stan. No tak, właśnie dlatego robię śledztwo.
To prawda, jest kilka tajemnic, które wiążą się za jej ciałem. Cóż, po prostu wysłuchaj mnie przez chwilkę. Poza tym wszystkimi tajemnicami, to co myślę, to co najdziwniejsze jest,
Jak coś wyskoczy teraz, to ja oberwie punktami. No.
sposób, w który zostało obwiązane jej ciało tą taśmą klejącą.
A czy powiem tak, jakby zginęła wcześniej, to problemem byłoby chyba przez te 10 minut w ogóle ją tutaj wstawić i... Chyba że ktoś był na przykład w stage roomie w tym czasie, kiedy wchodził Hajime. Nie no, to jest wykonalne, ale mogła zginąć wcześniej. Albo nawet w momencie, albo mogła być martwa w momencie, w którym nawet wchodził i był nawet w stage roomie na przykład. Dobra, dalej.
To prawie tak, jakby próbowała ukryć ranę na szyi Hiyoko, nie sądzisz?
Nie no, to ma sens. Schować rany na szyi?
Nie wiem naprawdę, jeżeli to była jej prawdziwa intencja, ale myślę, że pomogłoby nam to, że to jest dosyć pomocne w naszym dochodzeniu. Powód takiego niskiego poziomu krwi jest, ponieważ taśma klejąca zrobiła zakompres, prawda? Jeżeli ciało zostało pozostawione po tym, jak jej gardło zostało poderżnięte, to po prostu mielibyśmy tutaj istny basen krwi.
Niekoniecznie to musiało się wydarzyć tutaj, nie? Basen krwi. Dwie osoby, dwie martwe ciała pełne w basenie krwi. Dobra, to by wystarczyło, żeby ktoś fajtnął. A potem zmienił się w seryjnego mordercę. Z nożyczkami. <laughs> Dalej. Dobra, to Chiaki potem za chwilę zagadam może. Ej, dużo tu tego. Dobra, to zacznijmy stąd. To jest ta lina, która została przywiązana do batona?
Do sufitu.
Na wszelki wypadek sprawdzę.
No sufitu.
Pałeczka, batuta.
No i teraz to, co mogę powiedzieć. Wygląda na to, że regularna długość liny z nienaturalnym featurem. Nienaturalnymi feature'ami. A nie, nie, dobra. Nie, czekaj, weź F2, F2. To, co mogę powiedzieć, to wygląda jakby zwykła lina o jakiejś tam długości, bez jakichś tam właśnie udziwnień. O. Ale biorąc pod uwagę fakt, że nisza muzyczna ma magazyn, nie powinno być tam żadnej liny. Co oznacza, że została ona wzięta z supermarketu. Czy zabójca ją tutaj przyniósł? Halo, Drakon, ty coś mówisz teraz? Halo? Halo?
Dobra, mikrofon naprawiony, jedziemy.
Zastanawiam się, czy to prawda.
E?
Po prostu zauważyłem jeszcze taką drobnostkę. Czy będzie... Czy mogę ją potwierdzić? Przepraszam, Mikan, masz moment?
Rozumiem, że dzisiaj Nagito będzie drzeć mordę do wszystkich.
No, on jest taki, że lubi bardzo zaczepiać ludzi.
Muszę uważać, jak wychodzę z domu.
Co się stanęło? Jest coś, o co chciałbym cię zapytać. Nie ma wątpliwości, że przyczyną śmierci Ibuki było powieszenie się na tej linie, prawda? Tak, nie ma żadnych innych obrażeń, więc nie ma wątpliwości, że umarła przez powieszenie się.
Skąd ona wie, że powiesiła się?
Mikan?
Znaczy, albo twórcy się zgrzytnęli w tłumaczeniach, albo faktycznie coś jest na rzeczy.
Podejrzane. Albo tak się pierdolnęła po prostu.
No.
Znaczy wiesz, to wyglądałoby tak, jakby się powiesiła koniec końców. Bo weszła se normalnie na drabinie i...
No dobra.
Rozumiem. Więc Ibuki umarła przez powieszenie się.
No, to jest chyba jasne od momentu, kiedy znaleźliśmy ciało. Może nie zauważy... Może tego nie wiedziałeś, ale wszyscy widzieliśmy, że się powiesiła.
<laughs> Masz rację. Dobra, kumam.
Kumalski?
Więc ta lina raczej nie jest jakąś tam wskazówką. Więc może będzie lepiej, jeśli poszukam w innym miejscu.
No i jak zwykle nie mam pojęcia, co on jadł, nie Pawla. Ropa wisielca... Kurwa, ropa. Lina wisielca została dodana do pocisków prawdy.
Weź świeczkę może teraz. Albo nie, to no, to.
Ja no po kolei. Ibuki miała tę torbę. Ona była w kinie. Miała torbę na głowie, kiedy się powiesiła na tym. Czemu miała torbę na głowie? Czekaj, co? Czekaj, jest tutaj jakiś taki ten znaczek monomi na tym. Wydziergany. To chyba nie jest jakaś normalna, zwyczajna torba.
Czekaj, tam tapeta jest jeszcze zerwana na tym słupie po lewej.
To za chwilę. To jest naprawdę spora świeczka tuż przy scenie.
To chyba taka do znicza, nie?
No, no. W sam raz. Czyli te słabe światło na wideo musiało pochodzić właśnie z tej świeczki. No, świeczka takich rozmiarów byłaby świetna do oświetlenia, ale nie musiał używać świeczki, przecież mógł po prostu włączyć światło. Świeczka została dodana do pocisków prawdy.
No i weź po lewo. A, nie, nie można, dobra.
Kurtyny można. Dobra, jest to czarna kurtyna wisząca tam z tyłu sceny. Ta kurtyna nie jest zbyt szeroka, że znaczy nie sięgnie z jednej strony sceny na drugą. To nie jest, nie wiem, całodługościowa kurtyna, nie wiem, tak przetłumaczyć. To nie była tutaj oryginalnie, co nie? W sensie, to by było dziwne, gdyby tu nie pasowała. Może została wzięta z sekcji tekstylnej z supermarketu? Widzisz, z tyłu jest nawet, widzisz, z tyłu kurtyny jest nawet No jest naszywka, w sensie, tak jak w kurtynach w supermarkecie. Czyli w takim razie ktoś wziął tutaj kurtynę z supermarketu?
So.
Jeśli zaszedł tak jeśli faktycznie to zrobił, to musiał mieć powód, żeby to wykorzystać w zbrodni. Musiał być jakiś powód, żeby wykorzystać to w zbrodni. Ale po co? A kto wie? No dobra, to by nie była żadna tajemnica, jakby się to samo nagle wyjaśniło. Kurtyna zniszczy kurtyna ze sceny została dodana do pocisków prawdy.
Dobra, drabina. <clears throat>
Drabina leży walnięta po prostu na scenie. Bokiem. To musi być ta drabina, na której użyła Ibuki na wideo. Chociaż wiesz co, jak tak teraz sobie myślę,
No.
to nie byłoby większego problemu, żeby namówić Ibuki do wszystkiego.
No w sumie. Tak, bo ona miała taką chorobę, że była łatwowierna, więc można było jej wmówić, że po śmierci idziesz do nieba i postanowiła się zabić.
Znaczy niekoniecznie, wystarczyło powiedzieć: ej Ibuki, możesz się powiesić na tej drabinie? Na tej linie? Na tej tutaj zawieszonej?
No spoko, nie ma sprawy.
Jasne, spoko. Nie ma problemu.
Czarny humor.
Znaczy nie no, tutaj akurat poważnie, no. Ma to sens, co nie? Równie dobrze na przykład ona mogła zabić Hiyoko.
No.
Albo ktoś mógł jej kazać to zrobić na przykład, nie wiem. Ej, czy to nie krew? Ej, spójrz, jest krew po lewej stronie tej drabiny. Jeśli dobrze pamiętam, Ibuki nie ma żadnych zewnętrznych obrażeń. Jeśli w takim wypadku to musi być krew Hiyoko.
Yep.
To jest chyba tylko stąd mogło się wziąć. Krew należąca prawdopodobnie do Hiyoko jest na drabinie, ale co to może znaczyć? To, że zrobiliśmy level up. Co ja chciałem? Drabina została dodana do pocisków prawdy.